Wróciłam właśnie z zakupów po drodze, zahaczyłam o Arkadię. Trochę tego kupiłam. Znaczy tutaj są zwykłe zakupy spożywcze, a tutaj jak widzicie. Ale kupiłam też aferce i zobaczcie, jak ona reaguje. Aferka! Chodź tu, aferko. Chodź. No, pani ci coś kupiła. Pani ci coś kupiła. No? A wiesz, co to jest? Wiesz, co to jest? Zobacz. No? Twoja nowa trawa. No chodź. No jejo. Chodź, chodź, chodź. Czekaj, wsadzę ci to do, do, do doniczki. O, ja cię tu jeszcze mam moją jedną roślinę. Ja ci wzięłam dwie przez przypadek. Proszę, aferko. Proszę, ojej. No chodź. No masz. Świeżą trawę. No. Chcę wam pokazać te rośliny, bo to są hity cenowe. Tu jest Philodendron Atom i on kosztował szesnaście złotych. Kupiłam go w Carrefourze. Bardzo ładny okaz. Będę musiała go przesadzić, bo niestety jest w ziemi, w której może nie przeżyć zimy. Niestety. Więc się nim zajmę. Tutaj mamy humatkę z przepięknymi już kłączami. No, wyglądają jak taki pająk. I ją chyba nie będę przesadzać, chociaż zobaczę, jak może z korzeniami. W każdym razie też bardzo ładny okaz i za nią zapłaciłam szesnaście złotych za taki duży egzemplarz w Leroy Merlin. I wzięłam jeszcze, nie wiem jak to się nazywa, zapomniałam, ale kiedyś zamawiałam to na Jungle Boogie i w sumie odpakowywałam tą paczkę przy Was, nie byłam zadowolona z tego, bo no źle wyglądała roślina, a zapłaciłam tam za nią dziewiętnaście złotych. <laughs> Nie wolno, Aferka, ty masz swoją trawę. Nie. Zapłaciłam za nią dziewiętnaście złotych, a tutaj, <laughs> zobaczcie co robi. E, tutaj zapłaciłam niecałe osiem złotych. Roślina jest w dużo lepiej, lepszej kondycji i nawet jest większa. Oczywiście z Jungla dostałam zwrot pieniędzy, więc w porządku, ale jednak no roślina w ogóle <laughs> się różniła strasznie. Aferko, ty tutaj masz swoją trawę. No, tutaj jest twoja trawa. Tu. Tu. Tego nie wolno. To jest nie dla kotów. Wiesz, to, to pani sobie kupiła. <laughs> Nie, nie wolno. Ze spożywczych zakupów nie ma tutaj dużo. Kupiłam mleko, pietruszkę, śliwki, bo... Mm, aha, o, mam boczek. Właśnie nie wiedziałam, czy mam boczek. E, taki, no, do owijania, więc sobie zrobię, a śliwek mi brakło. Dwie pomarańcze do herbaty. Tutaj wzięłam jakieś takie frankfurterki na śniadanie czy tam kolację. Boczek w słupkach, bardzo fajna sprawa do makaronów. I chyba dzisiaj sobie zrobię znowu carbonarę, bo mam ochotę. Złote paluszki serowe, znalazłam z Frosty.
Ciekawe, czy będą dobre, czy jednak te czeskie y, będą lepsze. I wzięłam też dwa opakowania płatków kosmetycznych. Mam nadzieję, że będą y, fajne, bo ja jednak wolę takie większe niż te takie malutkie, tradycyjne, więc akurat były na przecenie, więc wzięłam dwa opakowania. Czas się przebrać i posprzątać mieszkanie. Więc dzisiaj będzie takie małe clean with me. Nagram Wam, pokażę Wam, czego używam do sprzątania, bo też będę miała produkty, które już jakiś czas używam i jestem z nich bardzo zadowolona. Zrobimy sobie właśnie jakieś porządki, może Was zachęcę do <laughs> posprzątania też. Oczywiście to będą takie zwykłe porządki na co dzień, nic jakiegoś takiego wielkiego, ale, ale myślę, że taki timelapse połączony właśnie z pokazaniem kilku produktów Wam przypadnie do gustu i może kogoś właśnie zainspiruje do zrobienia porządków, zanim jeszcze aura temu sprzyja, bo jak widzicie, piękne słońce świeci, więc dzisiaj się chce.
Zacznijmy sobie od łazienki. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja mam tak, że zawsze zaczynam od jednego pomieszczenia i przeważnie jest to łazienka, dlatego że tutaj najwięcej czasu spędzam, umycie prysznica, W C, umywalki, luster i w ogóle, więc trochę to schodzi. Pokażę Wam, czego będę używać i pokażę Wam pierwszy hit. Hit nad hitem, czyli pasta, pasta zielko, pasta czyszcząca, karambola i kaki. I tutaj, no nie że kończę, ale już naprawdę bardzo dużo zużyłam tej pasty i ona jest rewelacyjna, poza tym też pięknie pachnie, a ja stawiam właśnie coraz bardziej na kosmetyki naturalne, jeżeli chodzi o e, sprzątanie, mycie tutaj mieszkania, dlatego że po pierwsze ani ja się nie narażam na chemię, ani nie narażam afery, która gdzieś tam też y, lata, y, wiadomo, łapkami wszystkiego dotyka, a później y, się myje, więc y, to wszystko, to, to te substancje mogą się dostać do niej, do organizmu, a nie chciałabym tego, dlatego staram się używać naturalnych y, produktów. I tutaj tą pastę mam jedną, ale mam <laughs> już drugi zapas, dlatego że naprawdę ta pasta jest rewelacyjna. Używam jej do mycia umywalki, zlewu, prysznica, w sensie płytek w prysznicu. Można też używać oczywiście do mycia przeróżnych tak naprawdę powierzchni. Bardzo dobrze też usuwa kamień, czyści, poleruje, bo to też jest taka jakby pasta, ale ma drobinki, więc lekko szoruje i też jakby nabłyszcza. No, generalnie super, super i jak cały czas tutaj otwieram, to jest rewelacyjny zapach, więc polecam Wam tą pastę, naprawdę jest super. Te wszystkie kosmetyki, które Wam pokażę, możecie znaleźć na przykład w drogerii Ezebra. I tak, kolejna, kolejny produkt, zielko.
Zapach. Płyn do łazienki melonowy. I to jest płyn, którego będę używała do mycia kabiny jako tych tutaj drzwi po prostu. Niestety, ale tutaj w Warszawie mam strasznie, ale to strasznie twardą wodę i to widać wszędzie, więc na pewno tego płynu będę używała do właśnie kabiny, będę używała do W C, tak naprawdę też kuwetę na przykład myję, żeby również tam odkazić. Także to jest taki uniwersalny też płyn, a że jest napisane do łazienki, no to, no to fajnie. Tutaj aktywny składnik to jest kwas cytrynowy. Jeszcze chciałam Wam pokazać klasyk, czyli Yope. I to jest taki naturalny płyn uniwersalny, jego używam do ścierania kurzy, do wycierania czegokolwiek, co muszę wytrzeć. On się sprawdza tak naprawdę wszędzie, czy to w kuchni, czy właśnie w łazience, czy w pokoju, normalnie na wszystko, na wszystko też Wam polecam właśnie ten produkt. Tych naturalnych kosmetyków do pielęgnacji domu znajdziecie bardzo dużo na właśnie ezebra, więc Was tam zachęcam, odwiedźcie sobie tą stronę i, i zobaczcie, że tego naprawdę jest mnóstwo. No, a my się zbieramy teraz do sprzątania.
Teraz będę myła podłogi i tutaj akurat używam takiego płynu. Chyba go kupiłam w Lidlu, ale już nie pamiętam, bo on nawet przyjechał ze mną z Krakowa tutaj. E, oczywiście mam też ten mop parowy, gdybyście się pytali, to dalej go mam, ale jakoś tak chciałabym wykończyć ten płyn do końca, a do tamtego urządzenia nie wlewamy żadnego płynu. Więc na razie sobie tak umyję podłogi, będzie ładnie pachnieć przynajmniej. Po sprzątaniu czas na nagrodę. <laughs> Jedziemy z dziewczynami do Maka. Bardzo dawno nie byłam. W sumie odkąd jestem w Warszawie, to już prawie dwa miesiące nie byłam w McDonaldzie. Więc naprawdę, naprawdę sporo czasu. I chciałam Wam pokazać też przed wyjściem, jak prezentuje się ta koszulowa katana, bo zostawiłam ją dzisiaj z bluzą. Pod spodem mam taką koszulkę, bo jednak no, jest teraz chłodno, a jadę No nie jadę moim samochodem, więc muszę wyjść na zewnątrz, bo tak to bym weszła sobie do garażu, no to spoko, ale że muszę wyjść na zewnątrz, to stwierdziłam, że ubiorę się trochę cieplej. Mam też czarne spodnie i czarne wansy. Bardzo fajnie, podoba mi się właśnie to zestawienie i czuję się taka mm, otulona ciepłem jesiennym i idziemy zjeść coś dobrego. Poza tym dzisiaj, a to może Wam powiem potem przy dziewczynach, bo nawet nie wiem, czy one o tym wiedzą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale gdzie ty jesteś? A gdzie ty jesteś?
No w chacie, no w chacie.
I na kogo ty czekasz?
No na telefon od klientów, jak na kogo?
<laughs> Ja myślałam, że ktoś do ciebie wbija. Dobra, słuchaj, a ile, a ile ci to zejdzie?
No myślę, że tak z pół godzinki jeszcze mam.
O Jezu, dobra, a co chcesz z tego maka?
Kawkę bym chciała, a wy co kupujecie sobie?
Ja to zestaw, ja jestem głodna.
Ja też głodna.
Helenka mówi, że dzisiaj taka promocja.
A Helenka co chce?
Helenka mówi, że dzisiaj jakaś promocja w Maku.
Tak, bo jest dzisiaj wyszło y, maty zestaw, nie wiem, czy wiesz.
O!
No, z maczą. Właśnie chciałam was ten zaskoczyć.
Ale to co tam jest?
No tam jest taki potrójny um, cheeseburger, matcha i e, frytki.
Bierzemy coś?
Wiesz, gdzie tu jest jakiś mak?
Tak, ja właśnie jadę.
Dobra, okej.
Nie, to my, my dziękujemy, my dziękujemy.
Będzie, a, fit, dobra.
My nie chcemy. Ja tylko kawkę, weźcie mi kawkę.
Jaką kawkę? Latte czy cappuccino?
Przedyktować?
Dwa, sześć, pięć, sześć, sześć, zero.
Tak. Yy, musi być śmietankowy czy karmelowy kubek?
Śmietankowy.
Z polewą czekoladową, karmelową czy truskawkową?
Polewą truskawkową i sos do nuggetsów słodko-kwaśny.
Dobra. Tak. To wszystko?
Tak. Dla mnie będzie mak zestaw z Royalem,
Jaki napój?
cola
Dobra.
i sos słodko-kwaśny jeszcze do tego poproszę.
Tak.
I będzie jeszcze duże latte. I jakie to ciastko bierzemy?
A i ciast, ciastko jakie są smaki?
Ile? E, jabłkowy.
To niech będzie, tak.
To jest na ciepło, nie?
I ciastko jabłkowe, tak?
Tak.
Jedno?
Tak, tak, jedno.
I to wszystko?
Tak.
Tak.
Dobra. E, numer siedemnaście.
Dobra, dziękujemy.
Okej, dziękujemy. Ja chyba najbardziej niezdrowo dzisiaj <laughs> zjem z was wszystkich najwięcej.
<laughs> Najwięcej.
Ale no, jestem głodna.
O, Malwina napisała. Jedziemy do kina o dwudziestej szykujcie.
Jadę do kina o dwudziestej. Ale to było pytanie, czy to było...
To jest stwierdzenie.
Ale że my też?
Tak.
Jezu, ja nie, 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 nie wiem.
Jedziemy.
Na co?
Pytam.
Na Bonda. Ale to trzy godziny.
Dobra, pamiętacie? Mama ma przepuklinę.
Ja nie pamiętam, ale dobra, grajmy.
No. Ona jak się tak zastanawia, to wtedy wchodzisz.
Przepuklinę ma mama.
No, przemówiłam.
To ja wyjdę z tego?
<laughs> No oczywiście.
A ja, a jak chcesz?
Dobra, nagrywamy.
Czekaj, czekaj. Ja będę z tej strony, no.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden.
A skąd?
Chciałam Wam z czystym sercem polecić ten balsam. Używam go już jakieś dwa trzy tygodnie. No już dobiło denka niestety, ale jest cudowne. E, począwszy od tego, że jest to masło z The Body Shop, więc one są naprawdę bardzo dobre jakościowo, pięknie nawilżają, odżywiają skórę. To to jest wersja masło Shea. Zapach obłęd. To jest najlepszy zapach, jaki kiedykolwiek miałam jakiegokolwiek kosmetyku. Uwierzcie mi na słowo. E, ciężko opisać, bo to nie jest e, zapach mm, taki żaden owocowy, może lekko jakiś taki orzech, ale z drugiej strony jest to taki klasyczny i bardzo ele- elegancki, bardzo mm, luksusowy zapach, że naprawdę no, czuję się w tym balsamie bosko. I jeżeli chodzi o jego nawilżenie, producent tutaj e, napisał, że to jest dla bardzo wysuszonej skóry. I ja się z tym zgodzę, dlatego że po nałożeniu tego balsamu na skórę, ja tak naprawdę na drugi dzień wcale nie musiałabym się balsamować po dwudziestu czterech godzinach, bo dalej czuję, jak moje ciało jest nawilżone i jakby dalej e, pobierało te wszystkie składniki odżywcze z tego balsamu. Ja Wam serdecznie polecam ten balsam, jest też bardzo wydajny, bo jest to dosyć taka gęsta konsystencja, no tak jak balsamy z mm, masła tak naprawdę z The Body Shop. I jeżeli tylko będzie jakaś promocja, to naprawdę kupujcie.
Możecie znaleźć też to masełko w drogerii internetowej Ezebra. Jak już dzisiaj wspominałam Wam o, o tej drogerii, to tam też znajdziecie to masło. Ja się zakochałam i na pewno do niego jeszcze nieraz będę wracać. No zapach jest obłędny, no uwielbiam ten zapach. Nawet jak mi nie wierzycie na słowo, to idźcie <laughs> do stacjonarnego sklepu The Body Shop i powąchajcie, bo naprawdę jest cudowny. Bardzo, bardzo piękny zapach. Mimo tej szarej pogody dzisiaj, oświetlam się, nagrałam denko, bo właśnie pytałam się Was, czy chcecie może denko, czy, czy nie, no i zagłosowaliście w ankiecie na Instagramie, że chcecie. Więc nagrałam, nie jest duże, już jest na kanale, więc zapraszam. Ale chciałam Wam powiedzieć o filmie, na którym byliśmy wczoraj w kinie. I jest to film pod tytułem Teściowie. I to jest komedia polska. I na początku myślałam, oglądając ten film, że to będzie raczej jedno z najgorszych osiemdziesięciu minut w moim życiu. Ale potem się okazało, że komedia naprawdę dobra. Na początku w ogóle film zaczął się tak, że scena była kręcona bez cięć. I to trwało około dziesięć do piętnastu minut chyba. I ja myślałam, że cały film tak powstanie. I tak sobie myślę, jak to jest możliwe do zrobienia technicznie. W sensie, tam mogły być cięcia, ale my ich w ogóle nie widzieliśmy. To było tak, że operator z kamerą chodził cały czas za bohaterami. Oni się przemieszczali w różnych, między różnymi pomieszczeniami. Jakby też były takie przejścia z jednych bohaterów na drugich. I serio, ja tam nie widziałam cięcia. I okej, możliwe, że to było tak zrobione bez cięcia, ale ze swojej, ze swojego doświadczenia to naprawdę musiało, to musiało być naprawdę kosztowne ze strony aktorów, jak i operatorów. No ale chapeau bas za tą scenę. Natomiast później już się zaczęły normalne cięcia, tak jak w normalnych filmach to było. Więc dla mnie w porządku, bo o ile ta scena jakby była czymś innym, ta pierwsza scena, to jednak moim zdaniem nie oglądało się tego super. W sensie fajnie, że to pokazali, że można coś takiego zrobić, było to coś innego, czego wcześniej nie widziałam. Ale żeby tak oglądać na przykład cały film czymś takim, myślę, że to nie jest dobre. Więc fajnie, że tutaj przerwali i później już normalnie wszystko się toczyło i była jakaś taka dynamika, bo na początku to było takie, wiecie, chodzenie z tą kamerą między tymi bohaterami, jakby dużo się też kręciło tą kamerą, więc czasami mi się tam zakręciło w głowie właśnie przez to. No nie, mnie się to osobiście niezbyt dobrze oglądało, ale i tak podziwiam i, um, i bardzo, no gratuluję, że w ogóle się coś takiego udało zrobić. Bateria mi pada, Także wrócę do Was z tym tematem. Dobra, dogram ten kawałek tutaj na drugim aparacie. E, nie wiem, na czym skończyłam. Aha, ogólnie y, komedia, super, naprawdę się uśmiałam, uśmialiśmy się wszyscy e, i uważam, że warto na nią pójść. Szybko zleciała, znaczy pierwsza połowa mi tak średnio właśnie leciała ze względu na tą pierwszą scenę, ale później już bardzo szybko, y, śmiesznie, tak swojsko, y, prawdziwie, szczerze komedia opowiada mm, o weselu. To się wszystko toczy w jednym budynku, całe osiemdziesiąt minut i tak naprawdę y, głównie jest czterech bohaterów y, i właśnie są to rodzice państwa młodych, których nie ma na tym weselu. Um, w ogóle do ślubu nie doszło, więc oni się kłócą, y, kto zawinił z ich dzieci. Um, no i między sobą właśnie dochodzi do różnych tam sytuacji, do wymiany ostrych słów. E, Jest śmieszne, śmiesznie. Obsada też moim zdaniem jest dobrze dobrana, dlatego że nie jest to taka już ograna obsada, na zasadzie, że te popularne osoby, które grają w każdej komedii polskiej, to już czasami się aż źle ogląda. I tutaj tak nie było, jakby były to może nie całkiem nowe, bo oczywiście, że nie, ale w miarę takie jeszcze nie, mm, nieograne osoby. Polecam Wam się przejść do kina, bo chyba to będą jakoś ostatnie już dni, kiedy puszczają ten film, bo on wyszedł dziesiątego października, a mamy no dwudziesty pierwszy, no nie wiem ile tam to jest w kinach, ale polecam Wam i jeżeli mm, e, dostałam wiadomość, e, polecam Wam. Jeżeli tylko chcecie mm, iść do kina, to, <laughs> to na to możecie iść. Dobra, kończę, bo się trochę rozproszyłam tą baterią, wiadomością i w ogóle.
Słuchajcie, moje odkrycie tego roku, no spokojnie mogę stwierdzić, kosmetyczne, to ta pianka. Ta pianka z Rituals, właśnie dzisiaj pierwszy raz jej użyłam pod prysznicem. To jest e, taka pienio-, pieniący się żel pod prysznic. Nie wiedziałam, czego mogę się spodziewać, bo to jest w ogóle mój pierwszy kosmetyk z Rituals. Dlatego też e, chciałam go przetestować. Nigdy wcześniej nie używałam tych kosmetyków, a podobno są świetne. I zobaczcie sami, co tu się dzieje. Mamy żel, tak? Przeźroczysty. Czy wy widzicie to, co się dzieje? Czy wy wi-, Jezu, jakie to jest przyjemne. To jest taka pianka, jak ubita z białka. No jest na... Ojej, jaka ona jest przyjemna, taka delikatna, gładziutka, w ogóle bez jakichś takich większych pęcherzyków powietrza. Z żelu robi Wam się taka pianka. No czyż to nie jest cudo i odkrycie kosmetyczne? No i w ogóle jeszcze przepięknie pachnie.
Cudo! Jeszcze raz Wam pokażę. Tak wygląda. I jak tylko możecie, kupujcie. Ja się zastanawiam w ogóle nad kalendarzem adwentowym z Rituals, a teraz to już w ogóle się zastanawiam, jak przetestowałam ten, tą piankę. No jest ekstra.
Udało mi się przeczytać te dwie książki, więc teraz odkładam je już na półkę do odpowiednich kategorii. Bo mam tutaj um, podzielone książki i muszę sobie wybrać kolejne do czytania. E, I górna półka to są właśnie książki, e, których jeszcze nie czytałam i zastanawiam się nad e, tą Strażą Graniczną i tą książką, którą ostatnio kupiłam w Biedronce, nie pokazywałam Wam jej w sumie. Oto ona, Siedem grzechów przeciwko seksualności. Znalazłam ją w Biedronce, przy kasie już. No i zobaczymy, co skrywa ta książka. Możliwe, że to są rozmowy też jakichś psychologów. O, seksuolog, pedagog, doradca rodzinny. No, tak właśnie myślałam, bo chyba widzę, że to jest w formie wywiadu. Także coś podobnego do tej książki, już Wam pokażę, której. Tej. Jak jeszcze nie czytaliście, to serdecznie polecam.
Chciałam jeszcze na koniec tego vloga powiedzieć Wam o serialach, jakie obejrzałam ostatnio. Jestem aż w szoku, że tyle udało mi się obejrzeć, ale to chyba ze względu na tą pogodę, bo już rzeczywiście robi się bardzo jesiennie. I tak między czytaniem książek, a właśnie oglądaniem seriali i jedzeniem dobrych rzeczy, tak się kręci moje <laughs> życie ostatnio, oprócz, no też trochę pracy. W każdym razie, wracając do seriali, obejrzałam, obejrzałam serial Love Life i ten serial jest na H B O. Oglądałam go z kolegą, w jeden wieczór obejrzeliśmy prawie cały sezon. Bardzo fajny, luźny, właśnie można go oglądać gdzieś tam w tle, chociaż zatrzymywaliśmy co chwilę, bo jak coś rozmawialiśmy czy coś, to później gubiliśmy wątek, ale generalnie jest to taki z luźniejszych seriali. Opowiada o tym, jak wpływa na, y, akurat to była dziewczyna, ale podejrzewam, że to też chodzi o facetów, jak wpływa właśnie, jak wpływały na dziewczynę różne relacje z przeszłości, na relacje w tej chwili i to tak się toczy od jej lat młodości do teraźniejszości. No, bardzo fajny taki rzeczywiście na jakiś miły wieczór serial, więc polecam.
Obejrzałam tą Skazaną, tak jak już Wam wspominałam. Zaczęłam jeszcze oglądać Squid Game. Jestem chyba ostatnią osobą, która zaczęła oglądać ten serial. Powiedzcie, że nie. Ale no tak, to jest jeden z popularnych seriali teraz na Netflixie. Zaczęłam go oglądać niedawno, nie wiem, tam chyba na trzecim odcinku jestem, więc dosyć e, niedużo obejrzałam. Natomiast momentami łapię się na tym, że rzeczywiście jestem wpatrzona w ekran telewizora i oglądam, a momentami siedzę w telefonie i jakby w ogóle to, co się dzieje w serialu, mnie kompletnie nie interesuje. Więc nie wiem, ale ten serial jest takim... Znaczy ja mu dam szansę i na pewno go obejrzę do końca, chyba że po którymś odcinku już stwierdzę, że to nie ma sensu. Natomiast chciałabym mu dać szansę, bo wiem, że jest straszny szał. W ogóle to, co ostatnio się działo chyba w Korei, że wszyscy dostawcy internetu mieli problem w ogóle, bo im się wszystko pozawieszało przez to, że ludzie oglądali właśnie ten Squid Game. Coś takiego, była taka akcja i, i to aż jest takie nierealne, bo no nie wiem, aż taki szał to zrobił. No tak jak Dom z papieru, nie? Też był taki szał. Chociaż moim zdaniem ten ostatni sezon hmm, słaby. No, ale to tyle, jeżeli chodzi o seriale. Ja się z Wami będę żegnać w tym vlogu już. Widzimy się, myślę, że w tygodniu się zobaczymy na kanale, więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.